Jedną.
Pierwszy finalista.
By cię zabiło.
Daj to Mario.
Kto to uzbierał?
Ja nie mam. Robert!
Robert,
Robek to wszystko
Ja.
Robert.
uzbierał.
Puść ty kurwa głupku.
Robek mistrzu.
Robert, powiedz coś, kilka słów o sobie.
Same maślaczki, cieniu.
A ten to co?
Pokażcie tego zbieracza naszego.
No.
Ojej.
Robert,
To jest Robek.
Tu.
Robert, spójrz do kamery.
Nie.
Robert!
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 Ej, puść teraz film.
Zaraz, na razie nagrywam.
No ja.
Dobrze jest.
Brawo, Robku. Robert, powiedz coś.
Cześć.
Puść teraz.
Idź ognisko trochę panią.
Cofnij i zrób play.
Raper nasz.
Raper Mariusz.
O! Rapuj coś.
<laughs>
Bo a ty co nam powiesz?
No masz to, ubrudziłeś się.
sto dwadzieścia. No kto mi to rusza?
Bo by ci
No Łukasz, wiesz co?
Ej, Buby ci powie, że kupił
Da się puścić film.
Chodźcie, grajcie.
nową dyskietę.
Da się.
Sasa, Adaś.
Pokaż Piotrek, jak teraz widać.
To się wszystko nagrywa.
O, to nasi piłkarze.
Idą.
Odejdź. No próbuj weź, że ty jesteś przygłup.
Oto my.
O, piłkarz numer sześć.
Piłkarze pierwszej ligi.
Pierwsza liga.
Jak jemu tam jest?
Ale to zajebiście pomału leci.
Maciek!
No.
Maciek Grapę!
Macie graper, no.
E, chodźcie, gramy mecza.
Gramy! Radiogramy!
Ej, gdzie sko...
Zasięg idź stąd.
A gdzie jest koszyk z ziemniakami?
Ej, nagraj mecz, jak gramy, słyszysz?
No.
Ej, Maciek! On nagra mecz, jak będziemy grali, chodźcie!
Pokaż, jak to widać przez
Ekstra! Ej, Łukasz, gramy mecz, on nagra mecz, fajnie.
Dużo widać.
Kselu, nagrasz?
No to ale nie cały, szybko, bo jest ciemno.
Dziewczynki nagraj!
Ale szybko, bo ten.
Wyłącz na razie.
A to ja przyjdę tu później.
Nagrywa!
Słucham. Czemu nie? Przede wszystkim.
Nie masz ziemniaki, to nie wiem, co mam się
<laughs> Kończ.
Cześć, Piotrek!
Cześć, zagraj coś.
Nagrywasz to?
No.
Wow, to muszę coś zagrać.
Zagramy na szczęście.
Zaraz coś zagramy, wstrzymaj. A co ci zagrać?
Coś fajnego.
Hmm, dobrze. Teraz jest.
Santana, Santana. Coś, żeby śpiewała do tego, bo ładnie śpiewa.
Nie, ja tylko zagram, dobra?
Nie, śpiewać też musisz.
Chyba, że
Przecież wiesz, że ładnie śpiewa. Głośniej.
Koniec, koniec, time, time, time.
Ona teraz coś zagra, żeby
No ładnie, ładnie.
Teraz Pączka filmujemy.
śpiewać.
Obu was.
Teraz Pączek zaśpiewa, ja zagram.
No właśnie, najlepiej.
Pączek śpiewamy.
Nie będę śpiewać.
Los nas drogę skro.
Albo... No, dalej, dalej.
No, Pączek.
No, śpiewam że ja.
I ukradkiem drwiąc się śmiał.
Dobrze.
Ja przed kamerą to w telewizji chyba Znaczy,
Bo, no, Śpiewam.
Nadzieję.
Bo nadzieję dają po rusku. <laughs> Fałszywy klej. Dobra.
Jeszcze.
A czy idzie światło?
Już, no już.
Jeszcze.
Ale pokażesz mi potem ten filmik, dobra?
No.
Kiedy przegram to zobaczę. No, już, zobacz, jak się prezentuje.
Piotrek, daj teraz ciebie.
Na końcu.
O, ja chcę Piotr.
Piotrek.
Robek, jak tam krzyżówka idzie?
Peter, bo pani się nie może skupić.
No, dalej śpiewać.
Nie, nie umiem. Majka, śpiewaj.
No, dawaj.
No, dziewczyny, chodź. No, co śpiewasz?
Śpiewać, no, gdzie uciekacie?
Nastolatki dzisiaj ustaliły, aha, że z chłopcami nie będą chodziły, aha, i podjęły tę decyzję taką, nie damy całusa chłopakom.
No, czemu?
Daj się pocałować. Czemu? Co?
Czemu?
Czemu? No bo one tak wymyśliły.
No to śpiewaj dalej.
Dobra, śpiewam jeszcze raz. Majka, to jest to.
No śpiewaj.
Szybko. Chodź, Majka, zaśpiewam jeszcze raz. No ja tego nie umiem. Trzy, cztery.
Szybko.
Zapada z mroka pod piórem ciągle.
Szkoda, że nie wyżej.
Nie obowiązek obowiązkiem jest, piosenka musi On nie nagrywa.
Obowiązkiem piosenka musi posiadać tekst.
Nagrywa.
No, śpiewaj.
Gdyby chociaż mucha zjawiła się. Nie, nie nagrywasz.
Nagrywam.
Pokaż. Mogłabym ją za...
Calutki czas. Poczekajcie chwilę. Może się wspomnę.
A ty zejdź stąd. Pokaż mi, jak widać. Jak ja to mówiłam.
Ale słyszałam, myślisz, że to głosu nie poznasz, a to jest tak samo.
O, to wytnij to.
No, się.
Ej!
Ej, nie zasłaniajcie, na razie po... nakręcę trochę meczu i dopiero was.
Maciek, ej, pa. Czemu brata kopiesz?
Majka.
O, jeszcze. Co śpiewamy teraz? Ja
Trzy.
H dwa O, zgadnij kto, C O dwa, ósma.
Dziękuję.
Trzy, cztery. Idziemy tak. Tak.
Raz, dwa,
Dalej, dalej.
To jest nagrywane? Piątki.
No dalej.
Chodźcie się bawimy, jak to było?
Szybciej, bo się ciemno robi.
Hej, hej, szalała, szalała. Nie, nie tak, co to było?
Nie.
Co to było? Coś takiego się robiło i się... A, to była dżownica!
No, no. Ja, ja nie wchodzę.
Jak to się robiło?
Kto idzie pierwszy?
Ja!
Ja. No ona, no. A jak to się robi?
Ale to nie tak! To musisz tak, ty pod nią wchodzisz.
Jak?
No zrób. Nie tak, tak.
Piotruś, a my?
No to chodź, robicie dżownicę.
Co?
Dżownicę.
Nie.
Na górkę trzeba. Ty ją bierzesz na plecy.
Piotrek, a my?
Na plecy ją Nie, tak samo robi
Gdzie idzie?
Teraz nas, teraz nas.
Jagana!
O nie.
Ale tak samo robi każdy, tak taka dżownica.
A i to, ta pierwsza się podnosi.
To nie było specjalnie, tego nie było w planie. Ej, to może ja pójdę na samą górę. Bo jestem najlżejsza.
Weź tam głowę. Sfilmuj mnie. Grzesiu, weź głowę, no ciebie to filmuję codziennie.
Machaj mu.
Ale chodźcie, staniemy i śpiewamy.
Agaty, Jakie wszyscy mam spodnie, dobra, chodź, ja.
Weźcie, zejdźcie stąd.
Jezu! My śpiewamy tu! Kurde, no! Chodźcie tu!
Ej, Martyna!
No, hej!
Martyna!
Wspaniale!
Możemy z wami grać?
Jest!
Możemy z wami grać?
Majka, śpiewamy!
Śpiewamy.
Trzy, cztery.
Szybko!
Śmiejcie się, kury!
Od prawej nogi. Trzy, cztery.
No. H dwa O! Zgadnij kto! C O dwa! Ósma!
Nie, możemy grać z wami?
Nie.
No.
Nie.
Dobra, my gramy z wami.
Nie.
Tak. Ej,
Murzyńska twarz.
Odejdź.
Albo
Celu akcja! Sasza! Sasza!
Ale piękna akcja, jak
Łukasz, Łukasz!
Ej, chłopaki, dziewczyny!
Adaś!
Co się z tą grubą dynię nie tego? Kamera! Ja tą grubą dynię.
Nie, zrobimy. Nie, chodźcie.
Sylu, czemu się tak na mnie patrzysz?
kamera, nie ja.
Jak to nie ty? Ty, tutaj, tu oczkiem szczela. Co się tak patrzysz?
Bo kamera oko wyciąga.
Tak, tak.
Już wyłączyłeś?
Nie, cały czas nagrywa.
Patrz, pokazać ci coś.
Nie, o.
Spokojnie, weź. No, no co mam was nagrywać, jak stoicie? Róbcie coś.
No róbcie coś.
Bez obciachu.
Ej.
Spokojnie, bo Kselu się tam wypra. No weź o, kameruj coś Baśkę, bo Baśka się tak chowa, biedactwo.
Dobra. Nie. Idziemy, chodź. No idziemy, Kselu, co będziemy tu robić?
Gdzie ona?
No co się tak patrzysz?
A kamera.
Celu to wie, będzie miał na noc.
Nie.
Nie no, weź no. Dobra, chodźcie, idziemy.
Chodźcie, tak zrobimy. Mm.
Chodź, chodź, chodź.
Basieczka, nie, uśmiechnij się.
Nie, chodźcie, tak zrobimy.
Nie.
Jak?
Dobra, wyłączę.
No, wyłączaj.